Dzień dobry. Dzisiaj przygotowałam dla Was przepis na pyszne muffinki piernikowe z powidłami śliwkowymi. Użyłam szklanki dwieście pięćdziesięciomililitrowej. Przepis jest na dwanaście muffinek. Ciasto nie wyrabiamy mikserem, tylko rózgą. Będziemy potrzebować trzysta gramów mąki pszennej, półtora łyżeczki proszku do pieczenia, pół łyżeczki sody, dwanaście łyżeczek powideł śliwkowych, sto pięćdziesiąt gramów masła rozpuszczonego, jedna szklanka cukru, cukier wanilinowy lub aromat waniliowy, dwie łyżki przyprawy do piernika, jedna łyżka kakao, trzy jajka, sto dziewięćdziesiąt mililitrów mleka, sto gramów posypki czekoladowej. Masło musi być roztopione i schłodzone, a mleko w temperaturze pokojowej. Piekarnik rozgrzewamy sto siedemdziesiąt pięć do stu osiemdziesięciu stopni góra-dół. Do misy wbijam jajka i je rozbełtam. Tak trochę tylko. Dodam rozpuszczone i przestudzone masło. Dodam aromat. Możecie cukier wanilinowy, cukier waniliowy, pastę waniliową lub tak jak ja aromat lub koncentrat waniliowy. Wlewam mleko i to wszystko rózgą wymieszam. A, przepraszam, najpierw cukier, to też rózgą. I teraz dodam wszystkie przyprawy, proszek do pieczenia, sodę. Przesieję. Ups, i przesiewam mąkę. I wymieszam to wszystko rózgą. Tylko do połączenia składników. I dodaję sople czekoladowe. U mnie są to, yy, go, z czekolady gorzkiej, ale czasami robiłam z czekolady mlecznej i one też były dobre. I musimy to wymieszać.
I teraz przyszykowałam tutaj foremki, foremkę taką babeczkową, muffinkową i wyłożyłam papier, papierowymi foremkami. I teraz do każdej foremki wlewam po takiej pełnej łyżce ciasta. I teraz dodam w, na środek po łyżeczce powideł. Jeżeli nie macie powideł, można dodać marmoladę lub dobrej jakości konfiturę lub bardzo gęsty dżem. Oczywiście najlepsze są powidła. I teraz przykrywamy to też łyżką ciasta. Jeżeli Wam zostanie trochę ciasta, tak jak mi tutaj gdzieś na jakieś dwie muffinki, to nie wkładajcie tego na siłę do foremek, dlatego że to Wam wypłynie. No, tu jeszcze dołożę, bo to zależy, jakie macie foremki, jak duże. Ja mam kilka rodzajów foremek. I czasami właśnie wyjdzie dwanaście, a czasami odrobinę więcej. To w zależności jakie, jakie, jaką formę muffinkową wezmę. I teraz wkładam to do nagrzanego piekarnika. Trochę przetrę. Do nagrzanego piekarnika sto siedemdziesiąt pięć do stu osiemdziesięciu stopni będę piekła około piętnastu do siedemnastu minut. Ławeczki pięknie urosły. Sprawdzimy. Piekły się u mnie dwadzieścia minut. Nastawiłam na piętnaście i później jeszcze przeciągnęłam do dwudziestu. Jak będziecie nakłuwać, to czasami może tak być, że wkłujecie się w powidła i lekko patyczek będzie wilgotny, ale to nie znaczy, że... Ale zobaczcie z drugiej strony gdzieś wbijcie.
I jest suchy patyczek. I teraz musimy poczekać, aż wystygną. No i moi kochani, babeczki są pięknie wystudzone, wyrośnięte. One są jeszcze minimalnie letnie, ale to nie szkodzi. I przełożę je na paterę. Ale możecie przełożyć je na co? Na jakiś talerz, na co macie w domu. Można takie babeczki polać polewą czekoladową. Ale ja zrobię, posypię samym pudrem, cukrem pudrem. Babeczki już ułożyłam na paterze i posypię tylko cukrem. Możecie takie babeczki polukrować, możecie polać polewą czekoladową i zrobić świąteczną dekorację. U mnie dzisiaj nie będzie zbytniej dekoracji, tylko jedynie jakieś akcenty zielone, żeby tylko trochę ożywić. I tak mamy gotowe babeczki do podania. Czasami nie możemy upiec tradycyjnego piernika, więc możemy go zastąpić takimi muffinkami. Mają smak piernika, mają powidła śliwkowe w środku i smakują naprawdę dobrze. Tylko pamiętajcie, pilnujcie czasu pieczenia, żeby je nie bardzo wysuszyć, bo one wtedy nie będą dobre. I teraz zobaczymy, jak taki piernik, taka muffinka wygląda w środku. Proszę zobaczyć. Mięciutka. Bardzo fajna muffinka. Spróbujemy. Rozpływa się w ustach. Polecam wypróbować. Muffinki są pierwsza klasa, przepyszne. Dziękuję bardzo, że obejrzeliście film do końca. Zapraszam jeszcze raz do wypróbowania i do zobaczenia w następnym filmiku. Pa, pa!